Тебя.
Я не сказал нет, дура!
Що змусить ведучого порушити правила і втрутитися?
Идите на!
І чи вдасться Олені змінити майбутнє своїх дітей?
Это будут ваши дети.
Tego gołębia to ja już widziałem.
A taką cenę widziałeś? Widziałeś, widziałeś?
O, nie widziałem. W życiu nie było tak tanio.
Czy kierujesz się sercem, czy rozumem, skorzystaj z wielkiej obniżki cen Neostrady nawet do 25%.
Telekomunikacja Polska.
Raz, raz. Pierogi do garnka, naprzód, marsz! Pierogi, czy pierogi mnie słyszą? Ruchy, kluchy, leniwe.
Produkty z Biedronki polecają się na obiad.
Codziennie niskie ceny.
A, jak ja lubię wodę Pepsi. Ciekawe, ile ona kosztuje. Teraz tylko w Biedronce można kupić, to znaczy w Lidlu można kupić kolę Pepsi. Jedynie 99 zł. Oferta.
Ach, Coca-Cola, jaka pyszna. Chętnie bym teraz wypił Coca-Colę, ale tylko skąd wziąć Coca-Colę? Teraz jest sposób. Teraz idź do Żabki, a dostaniesz darmowe doładowanie do swojej coli. Ale pyszna! Będę codziennie przychodzić do Żabki. Teraz codziennie do Lewka w Żabce za jedyne złoty 50 za litr. Żabka, blisko, szybko, wygodnie.
Serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel. I nektarynki 3,89 kilo. Obcojęzyczni. Nektarynki. Tesco dla ciebie, dla rodziny.